Produkcję wiadomości dla osób niesłyszących wspiera miasto Racibórz. Dzień dobry, witam Państwa w piątek 22 sierpnia. Joanna Indraszczyk-Kałuwak, witam i zapraszam na wiadomości dla osób niesłyszących. Za nami długi weekend. W ciągu 3 dni doszło do 360 incydentów drogowych, w których zginęło 41 osób. Na szczęście w naszym powiecie było bezpiecznie. Długi weekend to czas odpoczynku, ale nie dla wszystkich. W wolne dni służbę pełnią m.in. policjanci czy strażacy, którzy dbają o nasze bezpieczeństwo, a to niestety w długie weekendy bywa zagrożone, choćby na drogach. Mimo przestróg od 15 do 17 sierpnia na polskich drogach zginęło 41 osób. Sprawdziliśmy też, co działo się w naszym regionie. Na drogach powiatu raciborskiego było spokojnie. Jeszcze przed długim weekendem w czwartek w ramach akcji Prędkość ujawniono 65 przypadków przekroczenia prędkości. Także w czwartek raciborscy policjanci prewencji zatrzymali 43-letniego mieszkańca miasta, który prowadził pojazd pod wpływem narkotyków. Mundurowi znaleźli przy nim również środki odurzające. Mężczyzna został zatrzymany i usłyszał już zarzuty, a o jego dalszym losie zadecyduje sąd. Już po długim weekendzie, w poniedziałek między Krzyżanowicami a Roszkowem doszło do groźnie wyglądającego zdarzenia na przejeździe kolejowym. Pociąg osobowy relacji Racibórz-Chałupki uderzył w samochód marki Renault, którym kierowała 30-letnia kobieta. Z ustaleń policjantów wynika, że kierująca samochodem osobowym wjechała na przejazd pomimo nadawanego sygnału czerwonego. W tym samym czasie przejazd pokonywał pociąg osobowy, którym podróżowało 5 osób. Doszło do zdarzenia, jednak na szczęście ani pasażerowie pociągu, ani kierująca samochodem nie odnieśli obrażeń. Pracowity weekend mieli także strażacy. Ich interwencje dotyczyły m.in. zadziałania czujnika tlenku węgla, uszkodzonej rury instalacji gazowej, otwarcia mieszkania czy usuwania gniazd szerszeni. W ostatnich dniach to właśnie owady były najczęstszą przyczyną interwencji. Wakacje dobiegają końca, a to oznacza, że pora na zakupy. W tym tygodniu sprawdzaliśmy, co trzeba kupić, aby wyprawić dzieci do szkoły i ile to wszystko kosztuje. Szkolna wyprawka to poważna sprawa, zwłaszcza jeśli dziecko dopiero rozpoczyna swoją przygodę ze szkołą.
Przede wszystkim dobry plecak z odpowiednim ergonomicznym tyłem, żeby jednak kręgosłup był zabezpieczony. Teraz mamy w opcji albo tornister, tak jak to zawsze było, albo plecak, że no przód mamy plecakowy, a tu jest nadal usztywniony. Jest to na pewno wiele tańsza wersja niż ta w wersji tornister.
Ale równie dobra moim zdaniem.
Ale plecak czy tornister to nie wszystko. Do środka potrzebne są także szkolne akcesoria.
Na pewno fajny, kolorowy piórnik. <laughs> Z wyposażeniem mamy bardzo fajne opcje, że nie trzeba już wszystkiego osobno kupować, kredek, mazaków. Te piórniczki już teraz mają naprawdę bardzo dobre wyposażenie. Co jeszcze? Na pewno bidon, śniadaniówka. Wszystko oczywiście mamy. Zeszyty. Pióro może niekoniecznie, bo to potem już nauczyciel sobie uwzględnia kiedy, jakie.
O tym, jakie pióro już samodzielnie mogą natomiast zadecydować starsze dzieci, a właściwie młodzież. Ich szkolne potrzeby nieco różnią się od maluchów.
Na pewno już większe plecaki sobie wybierają, raczej mniej wzorzyste, bo to już w końcu nastolatkowie, nie dzieciaczki. Już nie wybierają takich piórników typu komorowe, dwukomorowe, czy tam z klapkami, bardziej saszetka, czy tam typ kampusa. No i co, zeszyty, no nie cienkie, tylko już grubsze, bądź tam koło zeszyty.
A to wszystko koszty. Od kilku lat rodzice mogą liczyć na wsparcie w ramach programu Dobry Start. Czy zatem 300 zł to kwota, w której można się zmieścić, kupując wyprawkę szkolną? O to zapytaliśmy naszą rozmówczynię ze sklepu Ofistar.
Myślę, że jeżeli rodzic podchodzi do tego rozsądnie, jak najbardziej. Bo tak jak mówiłam, tornister to już jest sam tornister, kwota od 300 zł wzwyż. Aczkolwiek plecaczki już są od 120 zł, więc ta reszta spokojnie w tej kwocie się zmieści. Jak najbardziej, bo przykładowo plecaki są od 120 zł, piórniczek nawet już 27 zł bez wyposażenia, czy z wyposażeniem już 70 zł, ale już jest pełne wyposażenie w tym. Do tego bidon, śniadaniówka i myślę nawet spokojnie jeszcze zostanie na wyjście na lody. <laughs>
Czasu do rozpoczęcia szkoły jeszcze trochę zostało, więc rodzice zdążą z zakupami. Okazja do nich będzie także w niedzielę handlową 31 sierpnia. W dzisiejszym programie to już wszystko. Na kolejny zapraszam 29 sierpnia. Do zobaczenia.